dwudziestego ósmego lutego poznaliśmy kolejnego honorowego obywatela Sędziszowa Małopolskiego. Został nim pośmiertnie kapitan Karol Chmiel. Na uroczystej sesji Rady Miejskiej z okazji pięćset czterdziestej drugiej rocznicy nadania praw miejskich dla Sędziszowa Małopolskiego zostały wręczone także dwa wyróżnienia. Zasłużony dla ziemi sędziszowskiej. Uroczystości rozpoczęły się przed południem, kiedy delegacja władz samorządowych złożyła kwiaty przed pomnikiem Stulecia Niepodległości na sędziszowskim rynku. Następnie udała się na cmentarz komunalny, aby zapalić znicze na grobie zasłużonego dla ziemi sędziszowskiej Jana Sochackiego. Burmistrzowi Bogusławowi Kmieciowi i przewodniczącej Rady Miejskiej Teresie Waleń towarzyszyli członkowie rodziny Jana Sochackiego. Kolejnym punktem obchodów pięćset czterdziestej drugiej rocznicy nadania praw miejskich dla Sędziszowa Małopolskiego była uroczysta msza święta w kościele farnym. Homilię wygłosił ksiądz Tomasz Rusyn.
I jak, kochani, sięgniemy sobie do, do historii naszego miasta, miasta Sędziszów Małopolski, tak, to widzimy, jak z perspektywy tych ponad pięciuset lat to miasto się rozwijało. To miasto wzrastało. Wyczytałem, że w tysiąc pięćset trzydziestym szóstym roku kroniki podają, że tych mieszkańców miasta było jakieś czterysta pięćset osób. A dzisiaj dwanaście tysięcy, czy tam ponad, jeśli dobrze, jeśli dobrze w internecie można sprawdzić. Jak czytamy, kochani, w historii, patrzymy na szesnasty wiek, na Mikołaja Spytka Ligęzy, to widzimy, że to miasto zaczyna ożywać. Jak widzimy i patrzymy w historii na Feliksa i Krystynę Lubomirskich Potockich, to widzimy, że to jest czas Złotego Wieku dla miasta Sędziszów Małopolski. I ratusz powstaje, i ten kościół, syn, syn Michał tychże, tychże zarządców miasta też zakłada klasztor kapucynów, tutaj ich też sprowadza i tak dalej, i tak dalej. I popatrzcie, każdy na jakimś etapie także tego zarządzania miastem, czyli tym dobrem, które Pan Bóg dał każdemu w dzierżawę, tak, widzimy, jaki jest owoc dzisiaj, po tylu latach, że to miasto wzrasta, pięknieje, że ludzi jest coraz więcej i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I kochani, warto taką refleksję dzisiaj też uczynić dla siebie, że te wszystkie dary, talenty, jakie mam, Pan Bóg mi je nie dał ich dla mnie. One nie są dla mnie. One są po to, bym ja się zaangażował tam, gdzie jestem i tak jak umiem, i tak jak potrafię.
A zobaczycie, kochani bracia i siostry, że Pan Bóg będzie tych talentów przymnażał. Jak tylko rzeczywiście tak na to popatrzymy, że jesteśmy tymi, którzy tą ziemię wzięli w dzierżawę, używają swoich sił, rozumu, darów, talentów, charyzmatów po to, by, po to, by samemu wzrastać i inni dookoła też to czynili. Niech te kilka słów refleksji w tym dniu, kiedy świętujemy urodziny miasta, pomagają nam też popatrzeć na swoje życie i na to, byśmy nigdy nie stali w miejscu, ale swoje dary i talenty wykorzystywali jak najlepiej.
Po Eucharystii w Sędziszowskim Domu Kultury odbyła się uroczysta sesja Rady Miejskiej, prowadzona przez przewodniczącą Rady Teresę Waleń. Zaproszonych gości przywitał burmistrz Bogusław Kmieć, który w swoim przemówieniu podkreślił, że siłą Sędziszowa Małopolskiego są przede wszystkim ludzie, którzy tworzą wspólnotę.
Choć korzenie naszej sędziszowskiej ziemi sięgają trzynastego wieku, być może jeszcze czasów Bolesława Krzywoustego, przez te minione stulecia nasze miasto przeżywało okres rozbudowy, ale też były czasy upadku, radości i smutku. Ale nigdy nie możemy zapominać, że historia miasta naszego, ale nie tylko, to nie tylko budynki, ulice, to przede wszystkim nasi przodkowie i ich mieszkańcy, którzy decydowali o jego rozwoju, zachodzących zmianach, wpływali na jego losy. Sędziszów Małopolski to nie tylko miejsce na mapie, nie tylko miejsce, gdzie żyjemy i pracujemy na co dzień. To wspólnota ludzi, którzy tworzą tą wspaniałą społeczność. Niezależnie od poglądów, wychowania, pokolenia, które reprezentujemy, sposobu patrzenia na świat, potrafimy działać wspólnie. Potrafimy się jednoczyć, gdy przychodzi taka potrzeba. Daliśmy temu dowód już wielokrotnie, chociażby przed trzema laty, gdy z ogromnej potrzeby serca nieśliśmy, nieśliśmy pomoc naszym partnerom, przyjaciołom ze Żmerynki na Ukrainie po agresji Rosji na ten, na ich kraj. Czy też jesienią ubiegłego roku, gdy południowo-zachodnia część Polski zmagała się z potężnym żywiołem, walczyła z dramatycznymi skutkami powodzi. Nasi mieszkańcy odpowiedzieli na apel, by pomóc tym, którzy w jednej chwili stracili cały swój dorobek życia.
Niezmiennie podkreślam, że siłą naszego miasta jest wspaniała i godna najwyższego uznania umiejętność mieszkańców do wspólnego działania. W trudnych momentach, niezależnie od okoliczności, stajemy się jednością, na pierwszym miejscu stawiając dobro innych. Drodzy mieszkańcy, za tą, za każdą inicjatywę pragnę Wam dziś z serca serdecznie podziękować. Dziękuję również radnym Rady Miejskiej, którzy mimo tego, że pewno różnią się w swoich poglądach, to współpracują w zgodzie i harmonii, we wzajemnym szacunku, zawsze mając na uwadze najważniejszy cel, czyli rozwój naszego miasta i gminy.
Na sesji do grona czternastu honorowych obywateli dołączył urodzony w Zagorzycach kapitan Karol Chmiel, porucznik Wojska Polskiego. W dwa tysiące trzynastym roku awansowany pośmiertnie do stopnia kapitana. Członek czwartego Zarządu Głównego Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość, ofiara mordu sądowego w więzieniu mokotowskim.
Zawsze na pierwszym miejscu stawiał przede wszystkim ojczyznę. Za nią walczył i jej ofiarował swoje życie. Niech ten tytuł będzie naszym wyrazem ogromnej wdzięczności za jego bohaterstwo, tym bardziej w przededniu obchodów Dnia Żołnierzy Wyklętych, które przypada na pierwszego marca.
Insygnia honorowego obywatela Sędziszowa Małopolskiego odebrała krewna kapitana Karola Chmiela, Zofia Obacz. W trakcie sesji przyznano również wyróżnienia zasłużony dla ziemi sędziszowskiej. Otrzymał je pośmiertnie Jan Sochacki. Jego życiorys przybliżyła prezes Stowarzyszenia Nasza Ziemia Sędziszowska Bernadeta Frysztak. Statuetkę i pamiątkowy grawerton z przyznanym wyróżnieniem odebrał syn Jana Sochackiego.
Chciałbym podziękować wszystkim, którzy dostrzegli w działalności mojego ojca, Jana Sochackiego, działania idące w kierunku podkreślenia i współpracy dla miasta Sędziszowa, gminy Sędziszów oraz powiatu ropczycko-sędziszowskiego.
W tym roku wyróżnienie zasłużone dla ziemi sędziszowskiej otrzymała również Ochotnicza Straż Pożarna w Sędziszowie Małopolskim. Statuetkę odebrał prezes jednostki Grzegorz Wrona.
Straż to przede wszystkim ludzie. I bez tych ludzi nie byłoby tej straży. Przez sto pięćdziesiąt lat, jakie minęło, Przewinęło się bardzo wielu ludzi. Byli to wśród nich proboszczowie, byli burmistrzowie, byli hrabiowie, ale byli też zwykli mieszkańcy tego naszego miasteczka. Byli to Żydzi, byli to katolicy i to im przede wszystkim dedykujemy tą statuetkę. Wszystkim, którzy się przyczynili do tego, że otrzymaliśmy tę statuetkę, składamy wielkie Bóg zapłać. Dziękujemy.
W trakcie uroczystej sesji wieloletni radny i sołtys Zagorzyc Dolnych Franciszek Bochnak został uhonorowany Złotym Krzyżem Zasługi. Podczas uroczystości przyznane zostały również złote i srebrne medale za wieloletnią służbę. Pracownikom Urzędu Miejskiego i jednostek podległych odznaczenia wręczył wicewojewoda podkarpacki Wiesław Buż.
Państwa działalność i poświęcenie na rzecz tego miasta zasługują na najwyższe uznanie. To dzięki Państwu, dzięki Waszemu poświęceniu na rzecz tego miasta zasługujecie na najwyższe uznanie. To dzięki Państwu Sędziszów Małopolski może się dziś cieszyć z tej wyjątkowej rocznicy, a mieszkańcy mogą czuć się dumni ze swojej społeczności. Chciałbym również pogratulować wszystkim, którzy zostali odznaczeni za działalność społeczną i zawodową. Wasze zaangażowanie w rozwój lokalnej wspólnoty, w pomoc drugiemu człowiekowi oraz w codzienne życie miasta jest nieocenione. To dzięki Wam Sędziszów Małopolski jest miejscem pełnym solidarności, współpracy i wzajemnego wsparcia.
pięćset czterdziesta druga rocznica nadania praw miejskich była również okazją do podpisania porozumienia o partnerskiej współpracy z miastem Albert we Francji. Umowę podpisali burmistrz Sędziszowa Małopolskiego i mer miasta Albert. Czujemy się bardzo zaszczyceni i jesteśmy wdzięczni, że od dziś jesteśmy oficjalnie miastem partnerskim Sędziszowa Małopolskiego, powiedział w swoim przemówieniu mer francuskiego miasta Albert.
C'est avec un immense plaisir et un grand honneur que je me tiens devant vous aujourd'hui, ici, à Sędziszów Małopolski, pour la toute première fois.
Z wielką przyjemnością i wielkim zaszczytem stoję dziś przed Państwu tu w Sędziszowie Małopolskim po raz pierwszy.
Mon adjoint au commerce et aux relations internationales, Patrick Cochefer, qui a déjà eu le privilège de visiter votre belle région, m'a parlé d'un accueil chaleureux et généreux qu'il avait reçu. Je le constate à mon tour aujourd'hui et je vous en remercie sincèrement.
Mój zastępca do spraw handlu i stosunków międzynarodowych Patrick Cochefer miał już zaszczyt gościć w waszym pięknym regionie. Z entuzjazmem opowiadał mi o ciepłym i hojnym przyjęciu, jakie otrzymał. Dziś sam tego doświadczam I szczerze za to dziękuję.
W kolejnej części uroczystości głos zabrali zaproszeni goście: senator Rzeczpospolitej Polskiej Zdzisław Pupa, poseł na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej Zbigniew Chmielowiec, poseł Adam Dziedzic, poseł Krzysztof Sobolewski, zarząd powiatu ropczycko-sędziszowskiego, burmistrz miasta partnerskiego Sędziszowa w województwie świętokrzyskim Wacław Szarek oraz wicemer miasta partnerskiego Żmerynki na Ukrainie Iryna Dacko. Na zakończenie sesji dla zaproszonych gości wystąpiła popularna gwiazda muzyczna Sławomir. Koncert został zagrany ponownie wieczorem dla mieszkańców Sędziszowa Małopolskiego.
Czy to nie wstyd, że płaczę, gdy ciebie nie ma? Totalny love, to amor mi strzałę sprzedał. I nie wiem, kto wyznaczył taką drogę. I czuję moc, i teraz wiem już, że mogę. Dla ciebie dziś gram, świat melodii taki nie słyszał. Dla ciebie dziś mam młodość we mnie jak u Ibisza. Dla ciebie dziś gram. No kocham cię, inaczej to rzec się nie da. Brakuje słów, więc nie dziw się, że ci śpiewam. O tak, ja widzę nas, od tego są marzenia. I widzę noc, co twoje ciało jedno zmienia. Dla ciebie dziś gram, świat melodii taki nie słyszał. Dla ciebie dziś mam młodość we mnie jak u Ibisza. Dla ciebie dziś gram. Jeszcze noc, jeszcze dzień, parę nut. Jestem twój. I specjalnie dla was na saksofonie Sebastian Feliciak. Poproszę o gorące brawa. Dla ciebie dziś gram, świat melodii taki nie słyszał. Dla ciebie dziś mam młodość we mnie jak u Ibisza. Dla ciebie dziś gram.
Nie wiem, kiedy cicho serce dało mi ten pierwszy znak. Nie wiem, jaki układ planet szczęścia traf, że wyszło tak, ja nie wiem. Czy przed nami blask, co światłem swym rozjaśnia dni, czy los otwiera drzwi? Słońce tego jeszcze nie wie, ja tam jestem pewien, że będę z nią, ja będę z nią. Dla niej kwiaty, nawet wino, czasy nad Soliną. Ja będę z nią, tak będę z nią, tak czekałem na tę zmianę, choć się uczuć bałem, ja będę z nią, tak będę z nią. To chodź, podaj swą dłoń. Tak niewiele trzeba, żeby świat się kręcił nam. Tak niewiele dzisiaj trzeba nam do szczęścia, tak niewiele trzeba, czekam tylko na twój znak. Więc gdy wieje wiatr.